Dobry wieczór Państwu. Chciałem dzisiaj Państwu zrelacjonować dyskusję na temat Międzymorza, jaka odbyła się we Lwowie. No, jak już mówiłem, po podpisaniu tego porozumienia z Unią Europejską, to w zasadzie trudno o Międzymorzu mówić, dlatego że w tej chwili w związku z wpływami niemieckimi to raczej można tylko rozpatrywać Mitteleuropę. Ale po nie w czasie, ale jednak temat Międzymorza trafił również do Lwowa. W portalu Whołos, czyli na głos lub głośno, który jest redagowany przez Agencję Informacyjną Lwowa, to jest agencja obejmująca teren Galicji i Wołynia, ukazała się dyskusja na temat stosunku Ukrainy do Międzymorza. Zaznaczam, że tutaj autorzy, uczestnicy tej dyskusji mylą pojęcia, bo używają wymiennie trzy terminy: Trójmorze, Międzymorze albo ABC. Tymczasem Trójmorze to są tylko państwa naszego regionu, które wchodzą w skład Unii Europejskiej. Międzymorze to jest termin sensu largo, obejmuje cały obszar między Morzem Bałtyckim, Czarnym i Adriatykiem, czyli wtedy on się pokrywa z terminem ABC, Adriatyk, Bałtyk, Morze Czarne. Natomiast w wąskim sensie tego słowa Międzymorze to jest oczywiście Polska, kraje bałtyckie, Białoruś, Ukraina i Mołdowa. Mołdowa trochę sztucznie, dlatego że tak naprawdę jest to część Rumunii. No ale Rumuni jakoś nie chcą zjednoczenia, więc Mołdowa istnieje jako państwo odrębne, a jako państwo odrębne wchodzi w skład Międzymorza. W tej dyskusji brali udział trzej uczestnicy: Jurij Olejnyk jako ekspert, Oleh Bahdan jako przedstawiciel Fundacji imienia Doncowa, czyli reprezentował taki <clears throat> kierunek zbliżony do banderowców współczesnych, którzy nie mają nic wspólnego z tymi starymi, i Oleg Soskin, dyrektor Instytutu Transformacji Społecznej. To, co wszystkich łączyło, to było takie zdanie, że tak naprawdę Ukraina zachowuje się biernie, tylko reaguje, a sama w tych wszystkich projektach nie uczestniczy.
Że oczywiście była zaproszona na pierwsze spotkanie do Dubrownika w 2016 roku, ale tam Ukraina nie pojechała. No i w ten sposób tak naprawdę ułatwiła decyzję o utworzeniu tego porozumienia Trójmorza tylko przez państwa będące członkami Unii Europejskiej. Ale jak zwrócili uwagę autorzy, tak naprawdę elity ukraińskie są duchowo jeszcze elitami małorosyjskimi. No to jest termin, który by odpowiadał pojęciu elit postkolonialnych w Polsce. To jest dokładnie to samo. Nie są to elity ukraińskie, które czują się samodzielne i są inicjatorem. Nie, to są elity małorosyjskie, które są wyłącznie odbiorcą polityki innych. Tak? No, czyli tak samo jak w Polsce, prawda? Co tam Niemcy zaproponują, to tutaj znaczna część polityków, jak nie większość, podejmuje i klaszcze. A zatem pierwszy problem to jest taki, że Ukraina powinna występować samodzielnie, powinna sama inicjować politykę i oczywiście dołączyć do Międzymorza. Jest to dla niej krok absolutnie konieczny. I tutaj ciekawe stanowisko, biorąc pod uwagę, że mamy tu do czynienia z mieszkańcem Lwowa, a Polacy są zawsze przyzwyczajeni, że jak wiadomo we Lwowie to tylko mieszkają banderowcy, którzy o niczym innym nie marzą, jak o mordowaniu Polaków. A tymczasem Oleg Soskin, tłumacząc, zresztą uzasadniając tą konieczność polityki aktywnej ze strony Ukrainy, która wokół siebie powinna gromadzić inne państwa, powoływał się na Piłsudskiego i Petlurę. Jego zdaniem Ukraina jakby sama dla siebie nie jest w stanie istnieć. Musi wejść w sojusz z Polską i Litwą. No oczywiście dodałbym Białoruś, ale dopóki tam jest Łukaszenka, to jest to rzecz wykluczona. Ja wiem, że wielu widzów kocha Łukaszenkę jako prawdziwego patriotę, bo Łukaszenko krzyczy, że chce być samodzielny, a wykonuje polecenia Putina tylko po cichu. Ale tutaj bez Białorusi oczywiście jest to niemożliwe, a warunkiem jest zmiana władzy na Białorusi. Co ciekawe, Soskin jako inne państwa sojuszu wymienia Słowację czy Bułgarię, natomiast zarówno on, jak i wszyscy uczestnicy, co jest znamienne, pomijają Rumunię. Tymczasem to Rumunia jest państwem tutaj kluczowym, bo przez Rumunię wiedzie droga na Bałkany. Rumunia jest po Ukrainie drugim co do, no i Turcji oczywiście, to trzecim co do ważności państwem Morza Czarnego. I jakikolwiek sojusz, współpraca, nie tylko wojskowa, ale również gospodarcza, bez Rumunii jest po prostu niemożliwa i bezsensowna. No ale Ukraińcy już się, że tak powiem, pogodzili ze współpracą z Polską, natomiast nie mogą jakoś tej Rumunii przełknąć. Tam taki drobny konflikt był między Rumunią a Ukrainą o tak zwane Wyspy Wężowe, ale to naprawdę nie jest żaden powód. Rumunia jest tutaj koniecznym elementem. Soskin mówi o tym, co i w Polsce, czyli mówimy o zmianie kierunków współpracy, przy czym nawiązuje do tradycji historycznej, która u nas jest też zapomniana, że tak naprawdę wszystkie szlaki wiodły z północy na południe, czyli od Waregów do Greków. Od Waregów do Greków to znaczy po prostu ze Szwecji, od Wikingów, przez cały pomost bałtycko-czarnomorski do Bizancjum. I to jest naturalny szlak współpracy. Pamiętajmy, że te drużyny Wikingów, które przenikały z północy na południe do Kijowa, tak naprawdę stały u początków Rusi Kijowskiej. Olijnik nawiązuje do tradycji myśli ukraińskiej. Oczywiście współpraca z Polską tak, ale Ukraina powinna być bardziej aktywna na tym pomoście bałtycko-czarnomorskim, czyli od państw bałtyckich przez Białoruś, Ukrainę i dalej do Mołdowy i na Kaukaz. I Ukraina jako odgrywająca w tej grupie państw czołową rolę powinna stanowić właśnie pośrednik między Kaukazem, Turcją i Polską i innymi państwami tutaj basenu Dunaju. No ten czynnik turecki jest teraz coraz bardziej popularny na Ukrainie. Turcja jako sojusznik i partner gospodarczy Ukrainy. No i rzeczywiście w przemyśle zbrojeniowym takie partnerstwo ukraińsko-tureckie się zaczęło. Pamiętajmy o tym, że nawet Ukraina produkuje pewne elementy dla dronów tureckich, Bajraktarów. I te Bajraktary okazały się bardzo skuteczne w Karabachu, czyli poziom technologii tureckiej no, przewyższa technologie zachodnie, więc warto, żebyśmy brali to pod uwagę. Jeśli dojdzie do współpracy przemysłów zbrojeniowych Turcji i Ukrainy, to warto, żebyśmy do tego dołączyli.
Soskin jeszcze przypomina, że tak naprawdę inicjatywę Guamu, czyli południowej drogi dla węglowodorów, która łączyła Uzbekistan, Azerbejdżan, Gruzję, Ukrainę i Mołdowę, było takie porozumienie właśnie Guam, to całą tą sprawę zaprzepaścił Juszczenko. Otóż Olejnik proponuje, żeby właśnie do tego porozumienia wrócić. Guamu. To łączyłoby ten obszar bałtycko-czarnomorski z Azją Środkową i byłaby to droga oczywiście poza kontrolą rosyjską dla ropy i gazu z nad Morza Kaspijskiego. Soskin przypomniał sprawę Trójkąta Lubelskiego. Uważa, że to powinno być takie kluczowe porozumienie. No i tutaj ciekawa propozycja dotycząca współpracy wojskowej. Wiesz, on uważa, że Polska i Ukraina powinna stworzyć wspólne jednostki wojskowe, które stałyby na granicy Ukrainy i wspólne bazy wojskowe. To jest jakby nawiązanie, jakby, ale niezależne zupełnie, bo nie sądzę, żeby Ukraińcy słuchali tego programu, do propozycji majora Fischera, który zastanawiał się niedawno nad możliwością utworzenia armii Międzymorza. Uważam, że to oczywiście byłoby posunięcie skuteczne, aczkolwiek na obecnym etapie całkowicie nierealistyczne. Punkt, w którym się nie zgodzono, dotyczył polityki Zachodu rozumianego jako całość. Otóż Oleg Bahdan, który, jak powiedziałem, reprezentował tę stronę bliską OUN, uważa, że między polityką Stanów Zjednoczonych a Niemiec nie ma różnicy. To znaczy, że Stany Zjednoczone traktują nas, nasz region i nasze państwa wyłącznie instrumentalnie, wyłącznie do tego, żeby postraszyć Niemców, natomiast nie wchodzą w trwały sojusz. Pozostali dwaj uczestnicy tej dyskusji, czyli Jurij Olejnik i Oleg Soskin, uważali, że w interesie Stanów Zjednoczonych leży sojusz z naszymi państwami, że będą ten sojusz pogłębiały, że będzie to sposób na tworzenie przeciwwagi dla dominacji niemieckiej w Europie.
Natomiast wszyscy oczywiście spodziewają się agresji, no może nie tak dosłownie, bo nie wojskowej, prawda, ale kroków agresywnych ze strony Niemiec, czyli narzucanie ideologii gender, deprawacji, dewiacji i prób całkowitego podporządkowania sobie naszego regionu Niemcom. Więc tutaj widzimy, że ta świadomość, iż polityka niemiecka dąży do całkowitego opanowania Europy i Niemcy nie są naturalnym sojusznikiem Ukrainy, zaczyna się we Lwowie przebijać, co oczywiście jest dla nas bardzo korzystne. Natomiast jeszcze jeden ciekawy moment. Otóż w zasadzie trzej uczestnicy, ale najbardziej Soskin, podkreślali, że Unia Europejska obecnie jest pod kontrolą Chin. No to się mi wydaje przesadą. Oczywiście chodzi o współpracę i Niemcy są zainteresowane jak najbliższym sojuszem z Chinami, ale żeby wyciągać taki wniosek, że Unia Europejska jest pod kontrolą Chin, no to jest jednak zbyt daleko idące twierdzenie, aczkolwiek widać w tym jaki kierunek. No taki, że nastawiamy się na sojusz ze Stanami Zjednoczonymi, a ponieważ Unia Europejska dąży do sojuszu z Chinami, no to trzeba w Unii Europejskiej widzieć przedłużenie polityki chińskiej, czyli polityki antyamerykańskiej. To jest oczywiście też dobre zjawisko, bo trzeba sobie zdawać sprawę o prawdziwych geopolitycznych interesach Niemiec, czy raczej niemieckiej Unii Europejskiej. Jurij Olijnyk twierdził, że to Ukraina powinna być tym państwem najbardziej aktywnym, który proponuje rozwiązania i inicjuje współpracę, buduje Międzymorze, a jego zdaniem tym elementem, który by łączył wszystkie nasze kraje, no to jest dążenie do odparcia ewentualnej agresji rosyjskiej. No ale pamiętajmy, że kraje basenu Dunaju czy Bałkanów agresji rosyjskiej się nie obawiają, bo to jest dla nich, no, Rosja jest za daleko położona, prawda? I gdyby tam się chciała Rosja umieścić, to musiałaby najpierw pokonać państwa Międzymorza w tym sensie węższym. Więc samo Przeciwdziałanie agresji rosyjskiej nie wystarcza. Jurij Olejnik taką romantyczną wizję gospodarki przedstawił, że oto wszystkie te państwa mogą mieć gospodarki komplementarne i się porozumieć i żyć szczęśliwie. Jest to oczywiście wizja fałszywa, a nie można opierać analiz na fałszywych wizjach, dlatego że te państwa są również konkurentami. I teraz problem polega, w jakim zakresie będą konkurentami, a w jakim współpraca będzie się bardziej opłacała niż konkurencja. Więc tutaj trzeba dostrzegać te elementy konkurencji, ale oczywiście rozwijać współpracę. Także w sumie ta dyskusja była ciekawa jako właśnie początek zainteresowania Międzymorzem, początek w myśli ukraińskiej dystansowania się od Niemiec, które dotychczas były traktowane jako jedyny, najważniejszy sojusznik, kierowania się w stronę Stanów Zjednoczonych i jednocześnie, co też bardzo ważne dla nas, dostrzegania, że Niemcy posługują się ideologią gender, dewiacjami do scementowania całego tego swojego obozu. Więc powstanie federalnej Europy pod auspicjami niemieckimi to nie jest tylko kwestia uzależnienia gospodarczego i politycznego, ale to jest narzucenie ideologii, która będzie społeczeństwa tradycyjne niszczyła. Także dziękuję Państwu i do zobaczenia za tydzień.